Ja jestem królem internetu. Jak chcecie, żeby Filip się wydostał z więzienia, to wciśnijcie łapkę w górę. O taką. I dzwoneczek. I dzwoneczek. Jak jest czerwony, to zamieńcie go na szary. Tak chcecie odzyskać waszego youtubera, Filipa. Cześć widzowie. Dzisiaj nagrywamy filmik. W ogóle straszna rzecz się stała. Taki król, król internetu mnie tu zamknął. To jest jego laska, zobaczcie. Króla internetu. To jest jego laska. On tak, o tak, i tak ją trzyma. Zobaczcie widzowie. Zostawię ją, żeby się nie skapnął. Dobra. No i widzowie, nie wiem co robić, tylko on mnie tu zamknął. Mam takie tutaj zadania. E, pierwsze takie zadanie już zrobiłem. Miałem, miałem o takie kryształki przykleić, widzowie. Pierwsze zadanie zrobiłem już. Wiecie, widzowie. Dlatego teraz musimy tylko się stąd wydostać, żeby zrobić temu królowi laskę. Poczekajcie, widzowie, bo ja chyba wiem, co z tym zro- co tą laską zrobić. Poczekajcie, widzowie. Cześć widzowie, na lasce mam kamerę, zobaczcie. Telefon mój, bo ja nagrywam w ogóle z telefonu. No i widzowie, teraz przebieramy się za króla. Poczekajcie, sobie tego króla. Wrzuciłem, widzowie, nie, nie, nie widziałem jego kostiumu. Jakoś, widzowie. Dlatego kończymy i jutro na pewno jego pokonamy, króla internetu. Pa, pa.